Jak trener, przychodząc do klubu, przychodząc na rozmowę kwalifikacyjną, może ocenić, czy to jest miejsce dla niego?
No właśnie to jest trudne. To jest, bo te rozmowy kwalifikacyjne są wszystkie takie, to są takie bardzo sztuczne rozmowy często, nie? Bardzo trudno jest w rozmowie, w tych takich pierwszych rozmowach naprawdę wejść głęboko.
Mhm.
Mało ludzi się spotyka, a ja już wiele razy byłem na takich rozmowach. Te rozmowy zawsze są podobne. Wszyscy są do siebie mili, wszyscy ludzie chodzą, zakładają maski, ludzie chodzą na te rozmowy, kłamią, mówią, że jest super drużyna, super klub, super projekt.
Zakładają maski.
No bo każdy chce dostać pracę. Tak samo jak klub chce kogoś zatrudnić, no to też zawsze często będzie mówił to, co chcesz usłyszeć. Dlatego to są sztuczne rozmowy i sztuka polega na tym, żeby dojść w tym wszystkim troszeczkę głębiej, czyli <laughs> jako trener tak naprawdę trzeba bardzo dokładnie przeanalizować, jak klub traktował ostatniego trenera, przedostatniego trenera, trenerów wcześniej, jak dużo czasu dostali, co dla klubu było ważne, jakie były wszystko, no jak funkcjonuje akademia, ile jest, jakie były robione. Jest wiele rzeczy do przeanalizowania, bo tak naprawdę możemy rzeczy tylko oceniać ludzi, znaczy ja, wiadomo, no ja ludzi oceniam nie po słowach, tylko po czynach. No tak powinniśmy chyba ludzi w życiu oceniać. I wiele tych słów jest takich na tych wszystkich rozmowach kwalifikacyjnych, no to jest taka półprawda. Znaczy, no to jest wszystko bardzo powierzchowne często, nie? I bardzo trudno jest spotkać ludzi, z którymi można konkretnie, głęboko, szczerze, twardo o wielu tematach porozmawiać. Dlatego i my, i kluby musimy mieć inne sposoby na to, żeby ocenić sytuację.
Ale to chyba wynika też z tego, że osoby decyzyjne, które w tych rozmowach uczestniczą, nie mają kompetencji takich jak trener, który przychodzi ze swoim pomysłem i oni na dobrą sprawę nie są w stanie nawet ocenić chyba, o co temu trenerowi chodzi, jeżeli on wejdzie na jakieś takie, powiedzmy, trochę głębsze sfery swojego warsztatu czy fachu.
Tu teraz mocne słowa.
Bo to znaczy ogólnie osoby decyzyjne muszą mieć inne kompetencje niż trener. Muszą wiedzieć, jak stworzyć dla trenera warunki, żeby trener mógł odnieść sukces, bo trener może tylko odnieść sukces, jeżeli warunki się zgadzają. Warunki to znaczy, no, że ogólnie po pierwsze, że jest ten sam pomysł na to, jak zespół ma grać w piłkę, że klub to szanuje, że klub tego chce. No i później wiadomo, no trzeba to wszystko jakoś, każdy musi się zająć swoją robotą. Tutaj na pewno to jest ważne, że wszyscy w klubie piłkarskim wiedzą, za co są odpowiedzialni. I wtedy to ma jakiś sens.
Mhm.
Ale na pewno kompetencje, tak jak powiedziałeś, kompetencje ludzi decyzyjnych muszą być całkowicie inne niż trenera.
No ale muszą też ocenić trenera, którego zatrudniają, prawda? W jakiś sposób, bo jakieś kryteria tego zatrudnienia trzeba przyjąć.
Tak, na pewno. Na pewno jest ogólnie ważne, żeby dyskusje były głębsze i ocena była głębsza niż tylko powiedzmy wynik ostatniego meczu, nie? Czy tylko wynik meczu piłkarskiego, że tutaj musimy mieć jakieś możliwości naprawdę, żeby z sobą porozmawiać o piłce nożnej, o tym, co się dzieje na boisku, jaki jest pomysł. Musi być zrozumienie, jak wyglądają w piłce nożnej procesy, czyli proces rozwoju zespołu, proces rozwijania zawodników. Jeżeli nie ma w klubie takich kompetencji, no to wiadomo, to każdy klub będzie miał problem, nie? I nigdy, nigdy niczego nie zbudujemy. Myślę, że tutaj to jest logiczne.